Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku powiem, że serwer Przetrwanie S M P rozwala się. E, przed, e, bo to jest wszystko wina właściciela, bo on ma wszystko w dupie. No, bo ja musiałem wszystko załatwiać, a on tylko spał i nie odpowiadał na nic. Ja, członkowie tego serwera Minecraft pytali się, czemu, e, jakie tam będą funkcje. Kurwa, ja nic nie wiem, jestem tylko adminem na tym serwerze i nie jestem właścicielem y, tego serwera i się to ja odpowiadam, ja jak wiem, to odpowiedziałem. Jak chcecie, e, jak chcecie dowiedzieć się, to może kiedyś powiem wam, ale nie, jeszcze nie wiadomo. E, Jak coś, to będzie gdzieś na rogu pokazany filmik, który pokazuje całą konwersację, jak ja pomagałem innym człowiekom. Mm, Dobra, teraz wam pokażę, jak to wygląda. Jak coś, to będzie w prawym górnym rogu, to macie. I jeszcze będzie po prostu jakaś piosenka w tle, to macie.
City, Red One, Peace Stone. You ain't going nowhere long as he's the driver. You can ride with him, but I'll never be the same, same, same. One look at ya tells me that you wanna be taken higher. See, the problem is you wish he could make.
I on nie pomagał tym ludziom wytłumaczyć co i jak. E, Jak mówiłem wcześniej, ja sam próbowałem im wytłumaczyć, co i jak to działa. I były też cztery wyjątki, na starcie były trzy, ale cztery i później no. I no, i taka była mała drama z właścicielem. I więc jak coś, to mm, zobacz, jak będzie ten serwer, to będziecie mieli w niedzielę filmik, ale jak nie zadziała ten serwer, to nie będziecie mieli filmów. Jak coś, to przepraszam, to nie moja wina, tylko właściciela wina, czyli T H B E, kurde, T H B R X, czy T H B R X, T H B R X. No, ja tylko jestem po prostu jego pomocnikiem, żeby jemu pomóc w sześćdziesięciu prawie procentach pod na serwerem. Tak tylko on tylko robił lifesteal i a ja robiłem antylogout i jeszcze tam inne pluginy. I ogarniałem yy, serwer yy, ten, żeby działał. A on nie pomagał mi. I no. I to będzie wszystko z tego odcinka. To widzimy się w niedzielę albo później. Nie wiadomo. To nara widzowie, pa!